Annunzio vobis gaudium magnum. Habemus Papam!
Szlachetność moralna kobiety. Katecheza świętego Jana Pawła II, wygłoszona 10 kwietnia 1996 roku. Stary Testament oraz tradycja judaistyczna w pełni uznają szlachetność moralną kobiety, objawiającą się zwłaszcza w postawie ufności wobec Pana, w modlitwie o dar macierzyństwa i błaganiu Boga o ocalenie Izraela przed atakami ze strony nieprzyjaciół. Niekiedy, jak w przypadku Judyty, cechy te spotykają się z uznaniem całej wspólnoty i są podziwiane przez wszystkich. Obok świetlanych przykładów bohaterek biblijnych występują też świadectwa negatywne o pewnych kobietach, takich jak uwodzicielska Dalila, która niweczy profetyczną działalność Samsona. Cudzoziemskie kobiety, które oddalają serce starego króla Salomona od Pana i namawiają go do oddawania czci innym bogom. Izebel, która zabija proroków pańskich i każe zabić Nabota, by oddać jego winnicę Achabowi, a także żona Hioba, która go obraża i pobudza do buntu, gdy spadają na niego nieszczęścia. W tych przypadkach kobiety postępują podobnie jak Ewa. Dominuje jednak w Biblii perspektywa wywodząca się z protoewangelii, która dostrzega w kobiecie sprzymierzeńca Boga. I rzeczywiście, choć kobiety cudzoziemskie są oskarżane o oddalenie Salomona od kultu Boga prawdziwego, Księga Rut ukazuje nam bardzo szlachetną postać cudzoziemki. Rut, Moabitka, jest wzorem poświęcenia dla swoich krewnych oraz ofiarnej i szczerej pokory. Dzieląc życie i wiarę Izraela, zostanie ona prababką Dawida i przodkiem Mesjasza. Włączając jej imię do rodowodu Jezusa, Mateusz czyni z niej znak uniwersalizmu i mówi, że miłosierdzie Boże ogarnia wszystkich ludzi. Wśród przodków Jezusa pierwszy ewangelista wymienia również Tamar, Rahab i żonę Uriasza. Trzy kobiety grzeszne, ale nieprzewrotne, zaliczone w poczet przodków Mesjasza, aby potwierdzić, że dobroć Boga jest większa od grzechu. Bóg poprzez swoją łaskę włącza w swoje zbawcze plany ich nieregularną sytuację małżeńską, przygotowując również i w ten sposób przyszłość.
Innym wzorem pokornego oddania, odmiennym od Rut, jest córka Jeftego, która godzi się, by własną śmiercią okupić zwycięstwo swego ojca nad Ammonitami. Płacze nad swym okrutnym przeznaczeniem, ale się nie buntuje i idzie na śmierć, by nie złamać nierozważnego ślubu swego ojca, uczynionego w duchu prymitywnych jeszcze obyczajów. Literatura sapiencjalna, choć często mówi o wadach kobiety, dostrzega w niej ukryty skarb. Kto znalazł żonę, dobro znalazł i zyskał łaskę u Pana. Mówi Księga Przysłów, uwydatniając zdecydowanie wartość kobiety, cennego daru Pana. Pod koniec tej samej księgi znajdujemy obraz kobiety idealnej, który nie przedstawia nieosiągalnego wzoru, lecz stanowi konkretną propozycję opartą na przykładach kobiet o wielkiej wartości. Niewiastę dzielną któż znajdzie? Jej wartość przewyższa perły. Literatura sapiencjalna uznaje wierność kobiety wobec Bożego Przymierza za szczyt jej możliwości i powód do wielkiego podziwu. Istotnie, nawet jeżeli zachowanie kobiety może niekiedy rozczarować, to przechodzi ono wszelkie oczekiwania, kiedy jej serce jest wierne Bogu. Kłamliwy wdzięk i marne jest piękno. Chwalić należy niewiastę, co boi się Pana. W tym kontekście Księga Machabejska ukazuje dzieje matki siedmiu braci, którzy ponieśli męczeństwo podczas prześladowania Antiocha Epifanesa, przedstawiając nam najwspanialszy przykład szlachetności kobiety w chwili trudnej próby. Po opisaniu śmierci siedmiu braci, święty autor dodaje: przede wszystkim zaś godna podziwu i trwałej pamięci była matka. Przyglądała się ona w ciągu jednego dnia śmierci siedmiu synów i zniosła to mężnie, nadzieję bowiem pokładała w Panu. Pełna szlachetnych myśli, zagrzewając swoje kobiece usposobienie męską odwagą, każdego z nich upominała w ojczystym języku i tymi słowami wyrażała nadzieję w przyszłe zmartwychwstanie. Stwórca świata, który ukształtował człowieka i wynalazł początek wszechrzeczy, w swojej litości ponownie odda wam tchnienie i życie, dlatego że wy gardzicie sobą teraz dla Jego praw.
Prosząc siódmego syna, by wolał umrzeć, niż przekroczyć prawo Boże, matka wyraża swoją wiarę w dzieło Boga, który z niczego stwarza wszystkie rzeczy. Proszę cię, synu, spojrzyj na niebo i na ziemię, a mając na oku wszystko, co jest na nich, zwróć uwagę na to, że z niczego stworzył je Bóg i że ród ludzki powstał w ten sam sposób. Nie obawiaj się tego oprawcy, ale bądź godny braci swoich i przyjmij śmierć, abym w czasie zmiłowania odnalazła cię razem z braćmi. W końcu i ona idzie na krwawą śmierć, po tym jak siedmiokrotnie przeżywała męczeństwo serca i daje świadectwo niewzruszonej wiary, bezgranicznej nadziei i bohaterskiej odwagi. W tych postaciach kobiecych, w których objawiają się nadzwyczajne dzieła Bożej łaski, dostrzegamy zapowiedź tej, która zostanie największą kobietą, Maryję, Matkę Pana.